Siemaneczko, tutaj wenta i zapraszam was do 18 odcinka z serii Thunder Island sezon 2. Tak więc zaczynajmy. Dzisiaj rozpoczniemy sobie kontynuację questów głównych, ponieważ była aktualizacja, która dodała aż 20 nowych questów. Tak więc pierwszy nowy quest zaczynamy u księdza Kohaka. Witaj, synu. Tak się tylko mówi, ile razy mam ci powtarzać? Nieważne. Dziwi mnie, że tak późno przychodzisz. Przecież z Amber łączyła was szczególna więź. Przynajmniej ona tak to postrzegała. Niestety muszę potwierdzić twoje obawy. Zaginęła i nikt nie ma pojęcia, gdzie ona może być. Ludzie mówili coś o ciemnym zjawisku nad jej domem, tuż przed jej zniknięciem. Może coś ci to mówi? Słyszałeś już coś o tym? W takim razie masz już trop. Na twoim miejscu zapytałbym kogoś z magicznego lasu o szczegóły. Może i ci czarodzieje nie są specjalnie ogarnięci, ale jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne, to potrafią rozwikłać każdą zagadkę. Szczególnie wyróżnia się tam szaman Łukasz. Ma za sobą spory bagaż doświadczeń. Rozpoczęto zadanie Porwanie. 12 627 expa. Szaman Łukasz ma dla ciebie questa. Witaj, podróżniku. Poszukujesz odpowiedzi, czy przyszedłeś się zabawić? Szkoda. Mam coś, co poprawiłoby ci humor, a ta sprawa pewnie nie ucieknie. Porwanie? Coś ciemnego? Z takim czymś się jeszcze nie spotkałem. Nikt z moich ludzi nie para się czarną magią. A jeśli kiedykolwiek to robili, mają to za sobą. Szczególnie, że to, o czym mówisz, brzmi na coś wyjątkowo potężnego. Była kiedyś legenda o człowieku, który miał z nią styczność. Niestety, my używamy czarów jedynie do wiecznej zabawy i dostarczania ludziom rozrywki. Ta historia bardziej budziła lęk, więc nie za bardzo nas zainteresowała. Ale nasze koleżanki wiedźmy powinny wiedzieć więcej w tej sprawie. Udaj się do Paige, w kwestii legend jest niezawodna. Rozpoczęto zadanie Ciemność.
12 843 expa. Wiedźma Paige ma dla ciebie questa. A niech to. I po co mi było to legendoznawstwo? Od razu wiedziałam, żeby iść na eliksiry. Większość tego, co mam w głowie, to urojenia innych. Ale racja, słyszałam całkiem sporo o cieniu. Tak był nazywany przez podróżników, którzy wyskakiwali z różnych alternatywnych światów jak ty. Masz minę, jakbym powiedziała ci coś dziwnego. Doskonale wiem, kim jesteście. Tak, jesteście. Jest was wielu, ale czemu muszę ci to mówić? Przecież nie bez powodu się tu znalazłeś, prawda? Oj, masz dużo do nadrobienia i tak mało czasu. Jednak to nie ze mną teraz powinieneś porozmawiać. Pamiętasz może wiedźmę Samarę? Studniowa wiedźma, którą miałeś okazję poznać na poprzedniej wyspie. Kazała cię oddelegować do siebie, gdy tylko sprawy nabiorą takiego obrotu. Znajdziesz ją w obozie łowców, tuż przy wybrzeżu, z którego widać góry lodowe. Rozpoczęto zadanie Legenda. 13 059 expa. Wiedźma Samara ma dla ciebie questa. Jesteś. Wcale nie tak długo trzeba było czekać na ten moment, prawda? Nie ma się niestety czym cieszyć. Wiedziałam, że muszę powiedzieć ci prawdę na twój temat w najgorszym momencie twojej wyprawy. Musisz stanąć oko w oko z samym Umbrą. To postać, która została stworzona przypadkiem poprzez rozszczepienie się jaźni pierwszego podróżnika. Nie, nie mówię o dżentelmenie. To był kolejny z podróżników, który zabłądził poprzez czar tak potężny, na który nikt nie ma wpływu. Miłość, mój drogi. Jego losy miały potoczyć się zupełnie inaczej. Pierwszym podróżnikiem był tak zwany Stan. Miał już swoje lata, gdy odkrył wynalazek do podróżowania między wymiarami. Niestety, sam skok przez portal nie odbywa się w sekundę. Musisz przemierzyć przez korytarze, w których czas płynie zupełnie inaczej. To najprawdopodobniej powodowało twoje amnezję. Zwyczajnie nie byłeś gotów, ale musiałeś to robić, aby ratować swojego ojca. Tak, doskonale go znam. To dość długa i złożona historia, która miała przyjść do ciebie sama o wiele później.
Niestety nikt nie miał wpływu, jak szybko Umbra cię namierzy. Jego głównym celem jest pozbywanie się podróżników. Chce kontrolować wszystko. Nie mamy z nim szans, ale ty masz. Dlatego twoja mama cię tu wysłała po śmierci twojego ojca. Umbra wiedział, że nic ci nie zrobi za życia. Dlatego postanowił pozbyć się cię jeszcze przed narodzinami. Rozdzielił twoich rodziców, ale nie spodziewał się, że to doprowadzi do kolejnego otwarcia portalu. Próbuję ci przekazać, że to dżentelmen jest twoim ojcem, a ty nie przeniosłeś się do niego z innego świata, a jedynie cofnąłeś się w czasie. Trochę to skomplikowane, prawda? Dam ci trochę odetchnąć, ale może gdybyście połączyli siły, uda wam się pokonać bestię. Z tego co wiem, to tam w górach lodowych przetrzymuję twoją koleżankę. Jakiej było? Amber? No nic, i tak w pojedynkę nic nie zdziałasz. Lepiej pomóż teraz dżentelmenowi wydostać się z więzienia. Nie muszę ci chyba mówić o tym, byś o niczym nie mówił gentle tacie. To by mogło wszystko zrujnować. Rozpoczęto zadanie Ojciec. 13 275 expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Już od dawna planuję stąd uciec, ale nie spodziewałem się, że ty będziesz chciał mi w tym pomóc. Tak jak mówiłem, mamy wspólnego wroga, który miał już okazję mnie wykończyć. Nie trudno się domyślić, że bardziej mu zależy na tobie. Jesteś młody, ale wyjątkowo inteligentny. Połączymy więc siły. Wychodzi na to, że obojgu nam zabrał bliską osobę. A twoją można jeszcze uratować. Potrzebny mi będzie najmocniejszy kilof do wykopania się stąd. Niech będzie diamentowy, to spory koszt, ale chyba nie ma się nad czym zastanawiać w takiej sytuacji. Rozpoczęto zadanie Przebij się. 13 491 expa oraz 1200 monet. Ciężko być niezauważonym. Masz jeszcze jedno zadanie. Gentleman ma dla ciebie questa. Zanim spróbuję się wydostać, musisz zagadać jednego z więźniów. Nazywa się Dominik i wyjątkowo mnie nie lubi. Jak nic, wykorzysta tę okazję, by mnie podkablować klawiszowi. Spotkajmy się potem w zakonie mnichów. Mam tam przyjaciela, który mnie ukryje. Powodzenia i do zobaczenia na miejscu. Rozpoczęto zadanie Uciekam.
13 706 expa. Dominik ma dla ciebie questa. Coś często tu jesteś. Jeszcze chwila i pomyślę, że chcesz pomóc uciec Jerzemu. Nie na mojej warcie. Wiem, że maczałeś palce w wyjawieniu tajemnicy Boba. Jeszcze nie potrafię tego udowodnić, ale pewnego dnia i ty tu trafisz. Co cię tak śmieszy? Wiesz co? Wynoś się stąd, bo powiem strażnikom, że coś knujesz. Rozpoczęto zadanie Kabel. 13 922 expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Udało się. Dobrze, że mam kontakty. Musimy być cicho. Mnisi bardzo nie lubią głośnych dźwięków. Dlatego walnęli sobie ogromny gong w środku zakonu. Nie będę się czepiał, ale to dziwne. Chyba nie mamy czasu na pogawędki. Jaki masz plan? Nie masz planu? W takim razie może być ciężej niż myślałem. Wspominałeś coś o lodowych górach. Może tam powinniśmy się udać. Przeczesać teren czy coś. Ja nie mogę się na tyle przemieszczać, więc musisz sam zrobić zwiad. Następnie wróć do mnie i mi to opowiedz. Może będę mógł się bardziej przydać. Rozpoczęto zadanie Zwiad. 14 138 expa. Całkiem ciekawe. To jest jakiś trop. Gentleman ma dla ciebie questa. Widać, że ten cały Umbra nie próżnuje. Miałoby to sens, że nie siedzi ciągle w jednym miejscu. Ale jeżeli chcemy go złapać, będziemy potrzebować kolejnego portalu. To nie będzie takie łatwe, ale mam już wprawę. Hahaha, trochę mnie to bawi, nie ukrywam. Z wrogów do współpracowników. Co jeszcze nas czeka? Czego nie chcę wiedzieć? Dobra, nie dopytuję. Każdy ma prawo do sekretów. Co my robimy? Nie ma na to czasu. Jak najszybciej musisz udać się po kilka materiałów dla mnie tak, abym mógł zacząć budowę. Jednak nie możemy tego zrobić tutaj. Mam kryjówkę na północy, tuż koło kryjówki piratów. Najbezpieczniejsze miejsce na tej wyspie.
Otoczone magią wioski zamieszkałej przez wiedźmy magicznego lasu oraz wioski elfów. Tam będziemy mogli bezpiecznie działać nad maszyną. Lećmy tam czym prędzej. Cholera, za głośno. Wybacz, Brujant. Rozpoczęto zadanie Kryjówka. 14 354 expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Doskonale, choć przedostanie się tu było wyjątkowo ciężkie. Nie wiem jak ty, ale ja musiałem biegać jak stożek siana, by nikt mnie nie zauważył. Przejdźmy do priorytetów. Czas stworzyć to dzieło. Żadna maszyna w tym świecie nie może działać bez czerwonego proszku. Przynieś mi jego 8 sztuk. Mechanizm musi utrzymać nas obu w tym samym czasie, a to nie lada sztuka. Rozpoczęto zadanie, zaczynamy. 14 570 expa oraz 1200 monet. Sprawny jesteś. Gentleman ma dla ciebie questa. Nie pierwszy raz współpracujemy. Ale miło cię mieć jako kompana. Może Umbra zna twoją przeszłość i pomoże ci jakoś zrozumieć. Sam zacząłem się tym interesować. Od zawsze przypominałeś mi młodego mnie. Może to niezbyt skromne, w końcu nikt nie zrobił tyle dobrego w tak krótkim czasie co ty. Masz prawdziwy dar pomocy innym. Bardzo żałuję tego, jak wygląda nasza przeszłość, ale może czeka nas niesamowita przyszłość. Nawet mnie to już wszystko nie dziwi. Przez ostatnie lata doskonale dowiedziałem się, jak życie śmieje się nam prosto w twarz. Najpierw straciłem pracę, potem przyjaciół, a na końcu żonę. Tuż po naszym rozstaniu dowiedziałem się, że jest w ciąży. Nie poznałem nawet płci dziecka. Wraz z Korpobrodym, jej drugim mężem, postanowili odesłać je do sierocińca, z dala od wyspy, która i tak nie miała przyszłości. Chciałem nawet je znaleźć, ale ciężko konkurować z kimś, kto rządzi pobliskimi wodami. Z tego co mi wiadomo, zmarło. Wiem, że ci przykro, nie musisz tego mówić. Z tego co udało mi się dowiedzieć, ludzie widzieli w okolicach sierocińca podobną czarną chmurę do tej, która powoduje Umbra. Dlatego chcę wiedzieć i stawić mu czoła, aby pomścić swojego potomka. Możesz na mnie liczyć w każdej chwili. Pamiętaj o tym. A teraz idź i zdobądź dla mnie złote patyki. Wiem, że miałeś już okazję ich używać do podobnych celów.
Odpowiadają one za namierzanie przeróżnych lokalizacji. Mało kto o tym wie, ale jest to naprawdę przydatna i potężna ich funkcja. Potrzebne nam będzie ich 12. Rozpoczęto zadanie Zemsta. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!